Cześć. Dzisiaj pierwszy z serii czterech krótkich filmików o karmieniu ryb. Oczywiście metod karmienia jest mnóstwo, opinii na temat karmienia jest mnóstwo, ale ja jak zwykle powiem Wam, jak to wygląda u mnie, jak ja karmię, ponieważ u mnie ryby głównie, nie tylko, ale to w następnym filmie, ale głównie są na suchym pokarmie. Zgoda, że to wszystko zależy od tego, jakie mamy ryby, bo są gatunki, które trudno przyzwyczaić do suchego pokarmu, a są gatunki, które będą znacznie chętniej przyjmować żywy, nie żywy, tylko suchy pokarm. Wybór tego pokarmu obecnie na rynku jest tak duży, że można czasami zwariować, można naprawdę kupić bardzo dobre pokarmy, które no nie chcę powiedzieć w 100%, ale naprawdę potrafią zastąpić w dużym procencie pokarm żywy. I jeżeli tylko są ryby, które przyjmują chętnie suchy pokarm, to ja im go daję. No u mnie akurat są. Staram się stosować pokarm raczej z może nie tej najwyższej półki, ale raczej ten lepszy niż ten średni czy gorszy. No, dbam o swoich podopiecznych. Ponieważ jest to pokarm jednak wyłącznie suchy, tutaj to co widzicie, staram się, żeby był no, w miarę urozmaicony, <clears throat> w miarę bogaty i na przykład są tu różnego rodzaju czy tabletki dla zbrojników różnej średnicy, o różnym składzie. Oczywiście większość to są roślinne na bazie różnego rodzaju glonów, alg i tak dalej. Ale ja mam przecież też kosiarki, które lubią tego typu pokarm. Tu jest pokarm też jajeczny, na przykład te żółte krążki, te żółte tabletki, ale są też jakieś granulaty, płatki czosnkowe, jakieś witaminizowane, tutaj z Tropicala, czy z Tetry, czy z JBL-u, różnego rodzaju, na przykład tutaj spirulina, mniej lub o mniejszej lub większej zawartości spiruliny, ale staram się, żeby to nie było mniej niż 36-40%. Tutaj jest jakaś ochotka, jakieś insekty, granulaty czy granulki są i większe, i mniejsze, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Tu jest artemia, tutaj no klasyka, czyli hikari, pokarm dla zbrojników, ale też na przykład hikari, taki pokarm, który bardzo fajnie udaje pokarm żywy i ryby bardzo chętnie go jedzą, bardzo jest chętnie przyjmowany przez wszystkie ryby, zarówno denne, jak i te pływające w toni wodnej. Tutaj różnego rodzaju witaminy, jak Vipagran na przykład, no różnego rodzaju płatki. Tutaj witaminizowane też dla większych, dla mniejszych ryb. No u mnie akurat większość to dla mniejszych niż dla większych. Chodzi tylko o to, żeby nie ograniczać się do jednego producenta, moim zdaniem, czy do jednego rodzaju pokarmu, bo to, że się... Jak ja wybieram pokarm? Może w ten sposób. Mam prostą zasadę. Kupuję jakiś pokarm, często którego na przykład nie znam, no ale potrzebuję na przykład, więc kupuję sprawdzony, ten, który stosowałem, ale kupuję też jakąś nowość w postaci tabletki czy jakiegoś tam granulatu. I o co chodzi? Jak ja to testuję? Czym się kieruję, że według mnie jakiś pokarm jest dobry, a inny jest gorszy? Patrzę po pierwsze, co robią ryby, jak chętnie przyjmują dany pokarm, no bo to z tym też bywa różnie. Sami wiecie, że wam też jedno danie bardziej smakuje, drugie mniej. Więc patrzę, jak reagują ryby, jak chętnie jedzą, ale patrzę też, i co nie mniej ważne, jakie mają odchody po tym pokarmie, ile mają tych odchodów. Jeżeli mają mało, to znaczy, że pokarm się dobrze wchłonął, że ta przemiana materii następuje, że ryby wyciągają sobie to, co muszą mieć, to, co powinien organizm przyswoić i to, co jest rybom potrzebne. Jeżeli gówna są duże, no to znaczy, że to idzie po prostu tylko zapycha kichę, idzie przez flaki i wylatuje na zewnątrz. No to takiego pokarmu staram się unikać. Taki pokarm uważam, że no nie jest najlepszy. I dlatego następnym razem kupuję kolejny jakiś do testowania. Co o tym sądzicie? Jak wy karmicie swoje ryby?